Dzień dobry, Lilia Wilczyńska i Dawid Olszewski.
Dzień dobry.
Witamy Państwa w kolejnym losowaniu nagród. Dzisiaj wylosujemy trzy osoby, które głosowały na swoich faworytów w kaszubsko-biesiadnej liście przebojów. Zanim jednak przejdziemy do losowania, pokażmy, jakie nagrody czekają dzisiaj na zwycięzców. Między innymi ten oto voucher o wartości stu złotych, który uprawnia do korzystania z świata przygody Zielony Dwór. Można tam korzystać z paintballa, strzelnicy czy kładów. Przypomnijmy, ten voucher o wartości stu złotych. Ale to nie wszystko, również do tego dochodzą książki. Książki autorstwa Eugeniusza Pryczkowskiego, w której, w których znajdują się kawały po kaszubsku. A do tego, proszę Państwa, najnowsza, dosłownie świeża, gorąca płyta kaszubskiego dua artystycznego We Dwa Konie. To jest najnowsza płyta, która jeszcze nie znajduje się w sklepach, ale u nas, proszę Państwa, możecie ją wygrać, oczywiście z autografem autorów, czyli Tomasza Fopke i Ryszarda Borysionka. A teraz możemy przejść do losowania pierwszej osoby, która głosowała na swoich faworytów w kaszubsko-biesiadnej liście przebojów. I w ten oto sposób wylosowaliśmy osobę, która wysłała es em es a z numeru telefonu rozpoczynającego się od cyfr pięć zero dziewięć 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 zero. pięć zero dziewięć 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 zero. A teraz przechodzimy do losowania kolejnej osoby. Kolejną osobę, którą dzisiaj wylosowaliśmy, wysłała es em es a z numeru telefonu, który zaczyna się od cyfr siedem dwa jeden trzy trzy zero. siedem dwa jeden trzy trzy zero. I teraz losujemy już trzecią, ostatnią osobę. Bardzo proszę. Kolejna osoba, która mm, głosowała na kaszubskiego wykonawcę, to osoba, która wysłała es em es a z numeru telefonu, który rozpoczyna się od cyfr pięć jeden jeden trzy jeden trzy. pięć jeden jeden trzy jeden trzy.
I to wszystko, co przygotowaliśmy dzisiaj dla Państwa. Przypominam, że wylosowaliśmy trzy osoby, które otrzymują nagrody w postaci bonu uprawniającego do korzystania ze świata przygody Zielony Dwór, bonu o wartości stu złotych, książkę autorstwa Eugeniusza Pryczkowskiego oraz najnowszą płytę kaszubskiego dua artystycznego We Dwa Konie. My oczywiście zachęcamy do głosowania i zapraszamy w przyszłym miesiącu. Dziękujemy za uwagę. Do zobaczenia.
Dziękujemy i do zobaczenia.